Sir Arthur Conan Doyle. Sherlock Holmes. Traktat morski. Gdy ściśle tajny dokument zostaje wykradziony z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, na horyzoncie jawi się groźba wojny. Dlaczego złodziej czekał aż dziesięć tygodni na to, by sprzedać traktat? Holmes i Watson zostają wrzuceni w świat międzynarodowej dyplomacji. Przekonują się, że niebezpieczeństwo czasem nadchodzi z zupełnie niespodziewanej strony. Holmes zanurzał swoją pipetę to w jednej butelce, to w drugiej, za każdym razem nabierając parę kropel płynu i po chwili wrócił do stołu z gotowym roztworem w probówce. W dłoni trzymał niebieski papierek lakmusowy. Przybyłeś w dramatycznym momencie, Watsonie, powiedział. Jeśli ten papierek nie zmieni koloru, nie będzie powodu do niepokoju, ale jeśli zabarwi się na czerwono, to znaczy, że ludzkie życie jest w niebezpieczeństwie. Zanurzył papierek w probówce i jego kolor natychmiast zamienił się na mętny, brunatno-czerwony.